Witamy wszystkich, jesteśmy na stoisku Active Lab. Jest ze mną mój starszy i niestety większy brat, Michał Mikulewicz, Big Mike. Witam cię serdecznie.
Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim. Kilka pytań tutaj do ciebie, Michał. Przede wszystkim wiele osób pewnie chciałoby wiedzieć, kiedy pojawisz się na scenie.
Na scenie pojawię się w czerwcu roku 2017 i pokażę, jak powinna wyglądać kulturystyka ekstremalna, kategoria plus 100 kilo.
I z jaką tu wagą, bo przed chwilką rozmawialiśmy poza anteną, chciałbyś pokazać klasę.
Tak naprawdę wiadomo, że ta waga nie jest najbardziej istotna, ale Ja bym chciał ważyć 110 kg i być docięty jeszcze bardziej niż w roku ubiegłym. Myślę, że jest to do ogarnięcia, bo to jest 5 kg więcej niż w tym roku. Więc ja dokładam z roku na rok około 4-5 kg, myślę 109, 110, na takiej dobrej już jakościowej wycince przy metrze 75 myślę, że będzie robiło dobre wrażenie.
Dobrze, a w tym roku w takim razie na jakiej partii skupiasz się, którą chciałbyś poprawić?
No Piotr, no chciałeś mierzyć bicepsy, nie zgodziłem się, <laughs> więc powinny to być ręce. No ręce mi odstają ewidentnie, plecy już wyczaiłem, one się rozrastają. Natomiast no trzeba będzie zrobić priorytet na pewno na te ramiona. Co prawda ludzie mówią, że wow, wow, super wyglądają, tak, ale w stosunku do reszty ciała nie wyglądają fajnie.
Do reszty. No i co? Niedługo może uda nam się nagrać jakiś wspólny trening.
Szczerze ci powiem, bardzo bym chciał kontynuować naszą przygodę z kulturystyką z roku 2015, bo dosyć fajna.
Tak, mieliśmy bardzo popularny, tak, tutaj filmik, mega dużo wyświetleń, dużo komentarzy pozytywnych i negatywnych, chyba więcej akurat tych negatywnych było, więc myślę, że drugą edycję nagramy.
Tak. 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 Ale Piotrek, bo to wiesz, bo to jest cena sławy, no zawsze będą hejterzy i klakerzy.
Tak, nie można się do wszystkich dopasować.
Tak.
Trzeba być sobą, jedni to mogą zaakceptować, inni nie, więc nagramy odcinek drugi, tak? Nie wiem tylko, jak go nazwiemy, ale może nie zdradzajmy na razie nazwy. Wymyślimy tak, żeby...
Na spontanie.
Tak, na spontanie i wjedziemy na drugi trening, tak.
Na spontanie.
Zrobimy coś ciężkiego, na pewno nie nogi, nie nogi, klatkę.
A, porozbieramy się.
Tak, poprzypinamy i zobaczycie, jak to wygląda.
Pośmiejemy.
Borecki trenuje z dzikami, może taką, bo też już ktoś to zaproponował, więc może będziesz pierwszą ofiarą.
Życzę sobie tego.
Dzięki wielkie.
Dzięki, dzięki. Pozdrawiam.